Tak bliżej, bliżej, bo...
Chciałbym w tym miejscu podkreślić, że marka Mercure to pasja, dbałość o szczegóły i umiejętność eksponowania tego, co najlepsze. Łączymy markę Mercure z modą, bo to świetnie pasuje do charakteru autentycznej i entuzjastycznej marki. Mam nadzieję, że ten wieczór będzie dla Państwa niezapomnianym przeżyciem, autentycznym i estetycznym, zarówno dzięki stylowej kolekcji dla mężczyzn, jak i naszym wyjątkowym wnętrzom. Chciałbym również z tego miejsca przywitać Stefana Boguckiego, który jest również gospodarzem dzisiejszego wieczoru. Życzę Państwu udanego wieczoru i miłej zabawy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy panu dyrektorowi za tak miłe powitanie w gościnnych progach hotelu Mercure Warszawa Centrum. Szanowni Państwo, Accor Hotels właśnie taki do Was. Autorem bestsellerowej książki Dres Code, Tajemnice męskiej elegancji, którą będzie
It's okay, it's alright. The promise of the times, leaving them behind tonight. But I guess it's time I'm double up. I'm double down again. I got no time to turn it around again. Hail to the thief, and you won't get left in line. Won't you hail to the thief, and we'll keep what's left tonight.
Lubią chodzić w garniturach?
Ale poczekaj, ale spójrz, jak panowie wyglądają w tych garniturach, jak te garnitury zgrabnie kreślą ich sylwetki.
A panowie są zgrabni, to i garnitury dobrze wyglądają.
Nie, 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 ale my wszyscy tak pięknie teraz wyglądamy, bo wiele lat temu garnitury, to znaczy marynarki i spodnie były szerokie inaczej. Rozmawialiśmy w przerwie o kolorach.
O kolorach szary, czarny, brązowy czy granatowy. Na jaką okazję i w jakich godzinach?
Państwo pewnie nie wiedzą, bo muszę to opowiedzieć taką krótką historię, że podobno historycy, którzy zajmują się ewolucją kolorów w naszej kulturze, udowadniają nam, że naszym kolorem najbardziej lubianym przez nas jest kolor niebieski. Oczywiście kolor granatowy znajduje się w tej samej gamie, czyli od jasno-niebieskiego po różne odcienie do ciemnego granatu. I jak się okazuje, przez pierwsze badania w połowie XIX wieku w różnych grupach społecznych, zarówno badano kobiety, jak i mężczyzn, okazało się, że wszyscy wybierali kolor niebieski jako ten, który jest najbardziej przyjaznym kolorem. Okazuje się, że niebieski i granatowy to są kolory, które nie są agresywne, które są przyjazne i które nawet dają nam poczucie bezpieczeństwa, co oczywiście przekłada się, bo w zasadach dress code'u kolor granatowy jest kolorem najbardziej uniwersalnym, czyli nie grafitowy, nie czarny, a właśnie granatowy. Pamiętajcie panowie o tym.
A powiedz mi, co z garniturem brązowym?
To jak chcesz go nosić, to możesz, ale dress code zabrania noszenia garnituru brązowego. Garnitur jest najpierw granatowy, potem grafitowy, a czarne są oczywiście odpowiednie do określonych sytuacji. Natomiast granatowy jest kolorem najważniejszym.
A co ty, jako znawca dress code'u, powiesz na panów, którzy do garnituru zakładają t-shirty i adidasa?
No to byli najczęściej bardzo młodzi ludzie, którzy jeszcze do niedawna nie lubili garniturów, bo obawa przed tym, że wyglądają jak ich ojcowie, ich po prostu nie nosili. Dzisiaj ten garnitur został trochę jakby, już nie jest tak formalny, bo oczywiście z Nike'ami, Reebokami, z t-shirtem i z rękawami podciągniętymi do łokcia wygląda zupełnie inaczej i myślę, że został już absolutnie zaakceptowany przez młode pokolenie, czyli ludzi, którzy mają 20 lat.
I jeszcze buty. Kiedy czarne, kiedy brązowe.
No właśnie, sylwetka po naszej tu lewej stronie, czyli pan, który wygląda bardzo formalnie, Buty są czarne i powinny być czarne. Anglicy na przykład uważają, że rano nigdy nie włożyliby brązowych butów do pracy, po godzinie 18 również ich nie noszą, więc chyba noszą je tylko w weekend. Natomiast Włosi, jak wiemy, uwielbiają brązowe buty i noszą je do granatowego garnituru, do grafitowego garnituru, oczywiście nie do czarnego, to jest jasne. Czyli w sytuacjach bardzo formalnych, proszę pamiętać, ubieramy się tak jak pan, który tu jest po lewej stronie, w sytuacjach mniej formalnych, gdzie koszula jest w paski, bo to nie jest koszula, którą akceptuje Dres Code, powinna być gładka, i krawat, który jest kolorowy i ma wzór kwiatów. W takiej sytuacji oczywiście mniej formalnej, brązowe buty do granatowego garnituru.
Dziękujemy bardzo. A co powiesz o tym mniej nieco formalnym stylu? Tutaj mokasyny, brak skarpetek. Jak te wizualizacje się widzą?
Ale podoba ci się?
Nie.
Podoba mi się, bo jest kolorowo.
Aha, ale granatowe garnitury podobały Ci się, czy nie?
Nie, też mi się podobały, ale tu zdecydowanie bardziej mi się panowie podobają.
Aha. No to oczywiście są zupełnie inne już sylwetki, kompletnie nieformalne, chociaż ta po lewej stronie, czyli granatowa marynarka i szare spodnie, przypomina taki zestaw marynarka jednorzędowa, granatowa i flanelowe szare spodnie. One zawsze towarzyszyły marynarce, o której mówimy, że jest blezerem. Taki blezer pojawił się po raz pierwszy pod koniec XIX wieku, był granatowy i miał złote guziki. I to, co wyróżnia blezer od innych marynarek, to są właśnie te metalowe guziki srebrne albo złote. Czasami o takiej marynarce mówi się, że jest klubową marynarką. Oczywiście ta marynarka ewoluowała i tutaj te guziki nie są już metalowe, tylko są tak zwane normalne. Ale ta druga sylwetka bez skarpetek,